Dobra. Yy, lecisz, mixer pierwszy?
Możesz lecieć pierwszy.
Ale ja bym chciał, żebyś ty powiedział pierwszy. Na, ja na przykład chcę zobaczyć, jak się stresujesz i jak nie, nie składasz rymów. Monika się nazywa. Dzięki X Koza, Koza X X X za dwadzieścia pięć złotych. Pozdrawiam serdecznie. Mixer, temat? Proszę bardzo, temat to było właśnie testowanie, jedzenie, nasz streamek.
Po, poproszę temat. Testowanie jedzenia.
Dawaj, dawaj.
Wjeżdżam sobie na beat tu. Jedzenie przetestowaliśmy. Zjadłem za dużo cukru, ej. No i zaraz wyjdę z tych bliszczy. Eee, wjeżdżam sobie tu na beat. Zjadłem przed chwilą mydło czekoladowe. Przepraszam bardzo, ale cukier przejął mi głowę. Dlatego właśnie rymy nie są tak świeże, nawet nie są nowe. Ale tutaj ktoś napisał Monia wbijaj na bita, więc przekazuję ci.
Oho! Nie, nie.
Dawaj, ale Monia, mogłabyś polecieć jeden wersik.
Ja, ja nie umiem.
Dawaj, jeden wersik, jeden wersik.
Jeden wersik, Monia, proszę cię.
Ale ja nawet nie wiem, co się z czym rymuje. Bo nic mi tutaj nie pasuje.
Dobra, o, widzisz? O!
<laughs> Tak jak te Twizzlers czerwone lukrecje, patec weź je sobie, zjedz je.
Zjedz je.
<laughs>
Dobra, Monia, dobrze poleciałaś. Ziomek, jemy sobie tu przysmaki. Mam nadzieję, że nie będzie sraki. Niestety jest jedna sprawa. Zjedzenie tyle żarcia w tak krótkim czasie to nie jest zabawa. Ponieważ będą nas bolały brzuszki. Bo z nas są tutaj takie małe łakomczuszki. Bardzo lubię skitlesy, ale lubię też panie w toplesy. Także ziomek to jest mój ulubiony duet. Zjem sobie tu zaraz ogromną bułę. Żartowałem, bo jestem napchany. Co? Od tego cukru czuję się, jakbym był pijany. Ziomek, zaraz pójdę sobie tutaj i pochodzę po ściany. Pany, pany. Dobra. Eee...
Dobrze.
Bardzo dobry freestyle.
Bardzo dobrze, gratuluję.
Mi się bardzo podobało.
Dobra, dobra.
Myślę, że czat również jest.